Zagramy sobie teraz tak na luźno. Ja ze swoją drużyną Stop for Party Rock przeciw. No i przeciwna drużyna wystąpi w składzie Morgan, Reggie i O X. A my wystąpimy w składzie Pio, Robin van Persie, no i ja. Więc już przeniesiemy się. Ja, czyli Zacier. No i jest ze mną jako komentator jeszcze Carlos tutaj, więc już powoli przełączymy się na mecz. Bang, bang. Więc przywitałbyś się, Carlos? Bang! No powinno słychać, bo ten, już powinno nas słychać, nie wiem, nie wiem.
Ha, no, możliwe. No, słychać możliwe, że nie.
Więc już możemy zacząć.
Teraz raczej słychać. To bęk, lecimy.
Morgan zaczął, ale nie, jednak jest jeszcze raz start meczu, powtórka. Falstart. Tak.
Ha.
Więc możemy ruszyć. Reggie, tutaj na bramce Ox chyba tak się wydawało. Więc walczymy.
No.
I tutaj Pio spokojnie, aż no minimalnie brakło. Robin van Persie walczy w górnej części boiska. Morgan, Robin van Persie, Reggie. No i mieliśmy fatalnego laga. I, i no niestety Zacier nie może strzelić bramki.
Ale lak, oddaj im, nie strzelaj.
Ale już minęło kilka sekund, więc można grać dalej.
Więc już może strzelić. Wezmę to.
No, fatal, fatalne, fatalne lagi.
A lagu.
To trzeba potwierdzić niestety, że na hoście Morgana no chyba nie ugramy tego.
Wow. Chyba ktoś streama chce oglądać.
Chyba ciężko będzie dograć tutaj ten mecz. Teraz no niestety tak wybicie na czas, że tak powiem, żeby można było odetchnąć. No ale walczą piłkarze
Ale wspaniałe podanie.
Party.
Niczym Wawrzyniak w ostatnim meczu Polski.
No Wawrzyniak popisał się świetną asystą i tu nie ma nic do zarzucenia.
Właśnie, y, dzisiaj ile wygrali?
Dzisiaj Polska jeden zero, po bramce Brożka tylko. No Brożek,
Ale to było... Widzieliście tę bramkę?
no ta, z kolana prawdopodobnie strzelił.
A, a nie z klaty?
A nie wiem, to tak można się kłócić. I teraz Zacier przejmuje piłkę i będzie szansa na bramkę, ale Morgan powalczył. I świetne wybicie teraz.
No Pio tutaj skarży się na lagi i jego zagrania mogą być niecelne, ale będzie się starał. Przyznał mi to i poprosiłem go o to, więc może będzie dobrze. No i teraz błąd w pokryciu i Ox, świetne dośrodkowanie Redzi. Redzi i przejmują piłkę No Party Pop Rock. Ciężka naprawdę nazwa do wymowy, tak na szybko. Więc teraz Van Persie, Zacier, Van Persie, świetna, krótka klepka. Na krótko rozegrali przy sobie, ale z tego nic nie wynikło. Ale teraz Morgan, no tak nieodpowiednio zagrał. I Robin Van Persie przejął tą piłkę, jeszcze Zacier przejął piłkę kolejny raz. Naprawdę tutaj dużo się dzieje pod bramką. Redzi, prawie bramka samobójcza, ale walczy tutaj Zacier, wycofał piłkę do Pio. Przewidziałem przeszłość przez przypadek, przyszłość.
Tutaj mam tutaj newsa do was. Od dzisiaj nazywamy Zaciera Przecier, ponieważ przeprowadził się do Kambodży.
Aha.
Lewy mu tutaj fundował wycieczkę za pieniądze szejka z Kataru, który nam sponsoruje.
Teraz Zacier walczy na skrzydle. Morgan, Morgan, Zacier się przebija, ale niestety Redzi tutaj. Teraz błąd obrony i kolejny.
Mimo to jak komentować samego siebie.
<laughs> No trzeba jakoś.
<laughs>
Ox.
Alagło.
Ox wyprowadza kontrę, ale niecelne i Van Persie wycofa piłkę do Pio i zaczynają spokojnie rozgrywać piłkę na przeciwnym polu. Ale Redzi szybko przyjął piłkę. Ox taki strzał niesygnalizowany. I kolejna krótka ścinka. Morgan. No teraz nie pokryli i jest szansa. Zacier no bliski był gola samobójczego, jednak do tego nie doszło na szczęście. No naprawdę, kilka sytuacji już obie drużyny miały, więc może być bardzo ciekawie. I walczy teraz Morgan tak daleko wysunięty, to może się ryzyko nie skończyć w razie przejęcia piłki przez drużynę Blue. Właśnie Morgan stracił teraz piłkę i czy będzie kontra? Zacier przy piłce, ale no walczy, walczy do końca, ale jednak mu to nie wychodzi i przejmują piłkę piłkarze z Red, Redzi. No i nie mogą na, dłu- na dłużej przytrzymać się przy piłce. Grają tak bardzo chaotycznie i ciężko będzie, żeby spokojnie poklepali czy coś, bo widzimy w drużynie Pia, że tak niestety trzeba by powiedzieć, ciężko. Jest większe ogarnięcie i widać symfonię tej gry. Teraz kolejny błąd drużyny Red. Wam
Ej, to Fifi nas ogląda, więc to Fifiego tutaj bym chciał, bardzo chciał pozdrowić.
oczywiście pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Jeśli się nie mylimy, nie mylimy, to jest chyba szef ligi Speedhacks, tak?
Tak, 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 to Fifi. I this is Sparta.
Więc no, this is Sparta, o, więc pozdrawiamy także. No już przy okazji można pozdrowić całą ligę Speedhacksa, jak tak ma pozdrawiamy. Teraz robimy.
O, Esterach, naszego gościa pozdrówmy.
Teraz wyprowadzają kontrę piłkarze No Farty for Rock, ale nic z tego nie wyszło. Chyba drużyna Blue musi zmienić nazwę klubu na łatwiejszą, bo ciężko będzie komentować ich mecze, naprawdę ciężko, ciężko. Teraz Morgan walczy z Zacierem Reggie. Reggie, no tak niekontrolowane to zagranie. Bardzo źle. I teraz Pio Psiuch, no tak na siłę wybijał, aby pozbyć się tej piłki. Van Persie blisko gola samobójczego, Van Persie. Teraz Pio zaciera tutaj, mylą się, kto ma przyjąć piłkę. Pio, świetne zagranie przez środek, jednak przecięte, ale szybko odzyskują piłkarze drużyny Pio i szansa na kontrę, nie, jednak szybko tłamszą te zamiary. Teraz Zacier zero zero wciąż.
Jaki jest wynik?
A teraz Ox, no niefortunnie trafia w Zaciera, który oddał strzał, jednak zablokowany. Ox, Morgan. Ej, ogar tą muzykę! Ej, Carlos, ogarnij muzykę!
<laughs>
To był mój murzyński hit.
Tak słyszymy.
Coco Jumbo.
Tak, hymn zaciera.
<laughs> Z Kambodża. Kambodża wita.
No i tutaj Reggie dalej walczą. Ciągle nie mieliśmy bramki, a już się zbliża koniec pierwszej części, więc bardzo ciekawie zapowiada się druga także połowa. Bo na pewno żadna drużyna nie odstąpi, nie odstawi nogi, żeby tutaj zdobyć zwycięstwo, chociaż to jest mecz o, o nic, że tak można powiedzieć. Teraz Reggie sytuacja, ale jednak niewykorzystana. No i niestety po błędzie Zaciera mamy bramkę dla Red.
Nie!
Będą cycki, będzie pompa. Cycki. Pompa. Cycki.
No i tutaj widzimy jeden zero przegrywa drużyna Pio i będzie ciężko teraz, bo naprawdę mecz był wyrównany.
Ile było?
jeden zero po bramce Redziego chyba. No i zobaczymy, jak się potoczy pierwsza, yy, druga część spotkania. Więc mamy jeden do zera. Przegrywa drużyna No Farty for Rock.
<laughs>
I teraz Ox, no już szybko mogli podwyższyć swoje prowadzenie.
A zaraz dam newsa.
Teraz Morgan walczy z Zacierem. No niestety karta.
Piosenka, która leciała niedawno, a mianowicie Coco Jumbo, to jest potwierdzone info od Zaciera, e, przepraszam, od e, Lewego, że to jest numer jeden w S C w Kambodży, więc info jest potwierdzone e, na sto procent.
I uwaga, teraz Morgan, no wpakował się w tarapaty, jednak szybko je rozstrzygnął. Van Persie, Zacier, no zagrał na uwolnienie. Ależ teraz fatalną sytuację.
No i...
Fatalnie się zachował Zacier, no zmarnował tak świetną sytuację. No i niestety będzie mu się ta sytuacja śniła po nocach zapewne, bo mógł dać remis dla swojej drużyny.
Móc, a chcieć, to, to wiesz.
No i uwaga, Sansa kolejna dla Oxa. I będzie dwa do zera niestety, tak jest. Niewykorzystane sytuacje mszczą się. Tutaj kolejny raz można potwierdzić to piłkarskie, że tak powiem, przysłowie. No i tak to już bywa w tym piłkarskim świecie.
Do mnie.
Do mnie, do mnie. I uwaga, czy będzie trzy do zera? Nie, Pio świetnie teraz popisał się refleksem.
Pęk.
Kochana, dzień dobry.
No i widzimy, kolejne problemy mamy z transmisją. Zakłócają ją jakieś wybryki. I uwaga, czy będzie kontratak drużyny Pio. Uwaga, Van Persie, no jakby tak minimalnie zagrał w dół, na pewno by ta piłka dalej poszła, ale nie ma co narzekać, jest dobrze. Morgan. Morgan jako rozgrywający teraz na polu przeciwnika. Ox, Morgan, Ox, świetna klepka drużyny Blue, Ox i Morgan i Ox, kolejny raz, Morgan. Między sobą wymieniają szybko tę piłkę, teraz szansa na kontratak, ale zakończony nieudanie jednak. No i mamy dwa do zera, do końca meczu mniej więcej pięć minut i chyba już,
Cztery.
no cztery dokładnie.
Wygrywacie?
Teraz, aj, blisko był.
Przegrywamy.
Mówię.
No teraz Zacier, no, trafia w słupek.
Z Zacierem w teamie nie wygrasz.
Aj, co za lagi.
No, naprawdę brakuje szczęścia drużynie Red.
I znów słuchawki nie słyszę nic.
Może pod koniec coś jeszcze się uda. Zawsze trzeba wierzyć do końca. Jak to robią Niemieccy piłkarze, szczególnie w meczu z Polską. I teraz no...
Nie ale moich niemieckich kumpli.
Lag. No i Reggie zachował się fair play i oddał nam piłkę po lagu dla Pia. Y, Pio, przepraszam. I uwaga.
Piera?
<laughs> No i teraz Van Persie przed ogromną sytuacją, a jednak za duży kąt. Teraz Zacier, kurwa mać!
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. To już niesamowitego.
<laughs> Teraz Zacier, kurwa.
Ja nie wierzę, w co ja nie strzelam.
Jak będę tego live'a oglądał, to muszę zobaczyć ten moment.
O ja. Morgan i będzie trzy do zera.
Co to było?
Nie, niestety.
<laughs>
Oj, super! Karygodne. Chciał, chciał się zabawić
Ale beka.
i mu to nie wyszło.
Gdyby jeszcze słuchawki nie zaczęły działać.
No.
Zacier, weź to powtórz.
Później. Teraz czy będzie szansa? Morgan. Ox, Reggie, naprawdę świetnie, świetnie to rozegrali. Mamy bramkę trzy do zera. Reggie, niesamowite emocje. I chyba już jest po meczu. Robin Van Persie. Do Pio. Ale Pio tutaj <laughs> nie robi. Ale już teraz czterech graczy na boisku było przez sekundę. Śmiesznie.
Co zrobiliście za manianę?
Ale dał. I Kropa wszedł na boisko i od razu sytuacja. Kropa, Kropa i gol, wejście smoka, wejście smoka. Naprawdę, dwa, dwa do jednego w drugiej połowie, czyli po dwóch połowach trzy do jednego.
A, laga miałem.
Jeszcze jest nadzieja. Kropa dał jeszcze sygnał, że jest o co walczyć. Naprawdę i niesamowite teraz to, co czynią piłkarze Blue, jest niesamowite.
Jak to wpadło? Prawie nic nie widzę.
Tak szybkie podania to
Let's go, przecier.
Tak szybkie podania to ja tylko widziałem w Fifie albo w Barcelonie. Ale nie w Haxbalu.
Wiesz, Zacier, jak się, jak się robi piłkarza z tempem dziewięćdziesiąt dziewięć, to się ma i szybkie podanie, nie?
Teraz sytuacja dla Zaciera, czy do trzech razy sztuka?
Nie, to jest zacier.
Jednak nie dobiegł do piłki. Zacier, Zacier jest gol!
No Zacier szukał piłki w
Powalczył wyśmienicie. Nie odstawiał nogi do samego końca i mamy cztery do dwóch.
Zacier, puszuj mida.
Ale teraz Pio, no, na linii tak. Pio. Zacier, oj, nie doszedł do tej piłki, wyprzedził go świetnie Ox, Kropa na przedpolu. Kropa. No i widzimy kolejna sytuacja.
Dzień dobry.
Kolejna. No i zobaczymy.
<laughs> Pio.
Morgan. Morgan! No i Zacier tak strzelał z połowy, to nie miało szansy spaść, to było tylko tak na uwolnienie strzału, ale zawsze są emocje, że tak powiem.
V.
Teraz Kropa tam walczy.
Zacier robi strzały.
Pio, no tutaj musi teraz uważać, bo gdyby stracił piłkę Pio i mamy bramkę! Bramka kontaktowa! Bramka kontaktowa. Więc mamy jedną minutę
Żeby Pio wyszedł do ataku.
Na G G K gram, a i tak gole wbijam.
nadziei. Mamy minutę nadziei.
<laughs>
Jest naprawdę z piekła do nieba, można powiedzieć, bo przegrywali aż trzy do zera, żeby teraz remisować trzy do trzech. A teraz sytuacja Zacier. Czy, wypro- czy będzie klub na prowadzenie? No kurwa!
Kurwa, co zrobiłem?
No kurwa mać, ja pierdolę. Usuwam.
Co zrobił?
Kapustą nie wbić.
Co zrobił?
Usuwam internet.
Kapustą nie wbił w setki.
U...
Pierdolony.
U...
Strzelał prosto na bramkę i nie trafił.
Usuwam internet, usuwam internet z domu. No Jezu, taka sytuacja to trzeba być downem albo zacierem, żeby nie trafić.
<laughs>
No, no niesamowite, co Zacier, ale jest...
Przecierem. Kurwa, pomidorów w Kambodży.
Zacier wbij to!
Uwaga, Kropa, ostatnia sekunda meczu, czy wygrają, czy wygrają? Tak, jest remis, jest remis, dwie sekundy, remis, <laughs> niesamowite emocje, co tu się stało?
<laughs>
No niesamowity mecz, naprawdę. I mamy dogrywkę
Chyba rewanża.
po trzy minuty chyba, nie, do jednego gola. Dbamy o złotą bramkę.
O, gol, gol.
Złota bramka to naprawdę
Może na karny zagramy.
nawet może dojść tutaj
Jak w hokeju.
Ej, Reggie coś apkuje.
do wszystkiego. Coś tam Redzi chyba poszedł, chyba zemdlał na boisku.
Pochwalić się mamie.
Mamy, no i niestety mecz jest restartowany. Co tu się dzieje?
Ale zaczynam dalej już.
Zacier wyprowadza piłkę, walczy Kropa i Pio. No tutaj jedna bramka, Kropa, Kropa i gol, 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 gol. No z piekła do nieba, dosłownie.
dziesięć sekund, mam asystę.
Dosłownie z piekła do nieba. Gratulujemy. Świetnie, świetnie Kropa dał nowe życie.
Ej, Zacier.
Kropa dał nowe życie drużynie.
Zacier.
Yo, motherfucker. Co? Słucham cię.
Może teraz wywiad przedmecz, pomeczowy z tobą przeprowadzimy, nie?
Tak, wyprowadźcie ze mną wywiad, a może ja sam sobą. Jako, jako gracz drużyny, która wygrała rzutem na taśmę, mogę przeprowadzić wywiad. Tak, więc słucham was, moi drodzy dziennikarze.
Jakie uczucia ci towarzyszyły podczas os- y, masturbacji w ostatniej nocy? Podczas ostatniej nocy?
Było... Ej, to leci na live'a, weź ogarnij.
Zadaj normalne pytanie.
Ale sam mi je kazałeś zadawać.
Więc tak. Emocje podczas meczu były bardzo super. Przegrywaliśmy tak du- dużo, tak długo, ale w drugiej połowie wszedł Kropa i sytuacja dosłownie odwróciła się. Niesamowite i tylko pogratulować Kropie, który odwalił kawał dobrej roboty.
Ej, Pio.
Nic tylko zapłacić mu za ten mecz. Naszemu
Pio, do kompilacji dasz te, te, te wycinki jak Zacier pudłował.
Jak mówiłeś?
niestety, niestety, no,
Dasz do kompilacji te wycinki jak Zacier pudłował.
no niestety musiałem zajmować się dwoma robotami naraz, więc ciężko było się skupić na grze.
No spoko.
Ale nie będę się usprawiedliwiał, no tak, forma już nie ta, co wczoraj i przedwczoraj.
Dobra, dobra.
No tak, jeszcze,
A ostatnio kto, kto, kto wygrał ze mną i z Pio cztery mecze z rzędu?
no to chyba my wygraliśmy, więc no po prostu mam formę, ale no po prostu nie byłem dzisiaj w stanie aż tak zagrać na swoim poziomie.
No to mówię, czyli formę masz. Czyli coś nie pykło.
No niestety dzisiaj różne doświadczenia towarzyszyły dzisiejszego dnia, więc nie mogłem się skupić. Takie jest życie człowieka niestety, że coś się zaczyna, coś się kończy i niestety trzeba walczyć do końca. No i zawodnikiem meczu muszę powiedzieć, że był Kropa, odwalił tak kawał roboty. Ma, ma, ma u mnie szacunek dożywotni, naprawdę. Będę go wychwalał i chyba nigdy nie powiem na niego już złego słowa.
Też go chwalił swoich kumpli w Kambodży.
Tak, będę go reklamował tam, gdzie tutaj jestem na ten moment. I chciałbym pozdrowić moich kochanych kolegów, przyjaciół i moich...
Tu jestem.
Nie myśl sobie za dużo.
Przecież rudy jesteś, ty kumpli nie masz.
Chciałbym pozdrowić Roberta Burnejkę, który około dwa tygodnie temu robił sobie ze mną zdjęcie i dał mi swój autograf. Nie wiem po co, bo ja chciałem mu dać.
<laughs> Zacier... Za... Pio, wyobrażasz sobie zaciera na tle bernej... burnejki?
No ja mam zdjęcie z Burnejką, mogę ci pokazać zaraz.
<laughs>
Przecież na fejsie mam. No i tym tutaj epizodem, meczem emocjonującym strasznie, kończymy dzisiejszego live'a. Dziękuję.